Bardzo pan przewodniczący Ściseł.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Burmistrzu, Szanowni Goście. Ja mam jeden wniosek do Pana Burmistrza. I to wniosek, aby rozważyć i podjąć działania w celu wprowadzenia kontraruchu dla rowerzystów na niektórych ulicach jednokierunkowych w naszym mieście, czyli aby umożliwić rowerzystom jazdę pod prąd na drogach jednokierunkowych. W Lubartowie w centrum miasta nie ma ścieżek dla rowerów, dla rowerzystów i przyjęcie takiego rozwiązania na niektórych ulicach jednokierunkowych poprawiłoby warunki przemieszczania się rowerzystów, których w naszym
Proszę Państwa, bardzo proszę o spokój. Proszę Państwa o uwagę jeszcze.
mieście jest znaczna rzesza. Przykład takiego rozwiązania na ulicy Obywatelskiej. Odcinek jednokierunkowy od szkoły podstawowej nr 1 do Szaniawskiego, do ulicy Szaniawskiego. Ruch dopuszczony jest od ulicy Szaniawskiego. Aby dojechać z odwrotnej strony, czyli do osiedla ze strony miasta, rowerzyści muszą jechać ulicą Prusa, no i dalej skręcając w lewo do ulicy Szaniawskiego, nakładają drogę około 500 metrów. Gdyby wprowadzono kontraruch na tym odcinku Obywatelskiej, to ułatwiłoby to poruszanie się rowerzystom i polepszyłoby dojazd do domów. W sprawie tej zabierałem głos na jednej z sesji. Od komendanta powiatowego policji usłyszałem, że nie zna takich rozwiązań. Chciałem Państwa poinformować, że kontraruch dla rowerów wprowadzono na ulicach między innymi takich miast: Poznań, Wrocław, Warszawa. Najaktywniej w tej kwestii, w tej sprawie działa Gdańsk. Jest tam 127 ulic z kontraruchem. I wbrew obawom wyrażonym szczególnie przez kierowców samochodów, to bardzo bezpieczne rozwiązanie. W Gdańsku w ciągu 5 lat doszło tylko do jednego wypadku z udziałem rowerzysty na ulicy, na której obowiązuje kontraruch dla cyklistów. Również w Lublinie w najbliższym czasie będzie wprowadzony kontraruch na ulicach Ogrodowa, Rabego, Akademicka, Konopnicka, Chopina, Zuchów, Legionowa, Głowackiego, Weteranów, Wallenroda, Wajdeloty, Furmańska, Cyruliczna, Lubartowska, Kowalska, Jacentowa, Trześniowskiego.
Przepraszam, Trześniawska. Czy takie rozwiązanie funkcjonuje w wielu miastach? Ułatwia to poruszanie się rowerzystów, szczególnie w centrum miast, i oczekuję, że Państwo burmistrzowie rozważą możliwość wprowadzenia takiego rozwiązania na niektórych drogach jednokierunkowych. Na pewno by to poprawiło jakość podróżowania rowerzystów w naszym mieście. I drugą sprawę, jeżeli pan burmistrz by pozwolił, to zadam pytanie. Sprawa dotyczy modernizacji linii kolejowej w naszym mieście. Codziennie obserwuję te prace i chciałbym się zapytać, czy pan burmistrz mógłby udzielić informacji, na czym ta modernizacja ma polegać. Czy w ramach tej modernizacji powstaną nowe przystanki kolejowe? Tamte, przypomnę, były wykonane jako doraźne. Czy również powstanie przejście kolejowe, o którym dla pieszych, o którym tutaj kilkakrotnie na sesji mówiliśmy. Powiem też Państwu radnym, że gmina Lubartów dofinansowała tę inwestycję przejścia kolejowego decyzją Rady w kwocie 60 tysięcy złotych. Czy jest tutaj wsparcie tej idei? I jeszcze na koniec chciałem podziękować na reakcję na zapytanie, interpelację na poprzedniej sesji i poinformować, że wokół chodnika do osiedla Solbetu tereny zostały uporządkowane, wykoszone i dużo lepiej to wygląda. Dziękuję za reakcję.